Masz czasami bóle głowy, które prezentują się w taki sposób, czyli wchodzą sobie tutaj troszkę na szyję, potylicę, troszkę na skronie, czasami promieniują gdzieś do zębów. Jeżeli tak, to chodź pokażę Ci, jak sobie z tym poradzić. Jedną z przyczyn takich dolegliwości może być część mięśnia czworobocznego grzbietu, która rozciąga się od potylicy i idzie w stronę barku. Możemy ją sobie tutaj troszkę porozmasowywać, poszukać bolesnych punktów, spędzić na takim rozmasowaniu po jednej stronie około dwóch minut, a następnie ruchem szczypcowym poszukać w tym mięśniu punktów bolesnych i na przykład jak znajdziemy taki punkcik, to uciskamy, trzymamy i jeszcze dodatkowo możemy dodać zgięcia boczne głowy w drugą stronę. Spędzamy w takim punkciku około trzydziestu sekund, połączone z ruchem i następnie szukamy dalej. Czasami traficie na punkcik, który ewidentnie odtwarza te bóle promieniujące, tak jak na obrazku z początku filmiku. Daj znać, czy te punkty są dla Ciebie bolesne i czy odtwarzają Twoje dolegliwości bólowe głowy. No i zaobserwuj ten profil po więcej takich fizjoterapeutycznych porad.